Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić Wam zakres usług, reprezentując najstarszą firmę ochrony w Polsce. Jakie usługi świadczymy? Pokrótce mógłbym powiedzieć wszystkie usługi, jakie są przypisane komercyjnym usługom ochrony osób i mienia. Ochrona fizyczna obiektów, ochrona techniczna obiektów, konwojowanie i to, co na rynku zdobywa największą popularność od kilku lat, usługa monitorowania sygnałów z lokalnych systemów alarmowych. W przypadku zainteresowania ofertą naszej firmy serdecznie zapraszam.